Siema, Tytus! Tymon! Fajnie, że jesteś, bo akurat szukam mojej butelki mleka. Czy ją widziałeś, bo to jesteś znany z tego, że...
Mleko jest w koszu. Mleko jest w koszu tutaj. Jest mleko.
Nie mów, że znowu strąbiłeś moją butlę mleka. A mówiłem ci, że dzisiaj przychodzi na kolację Kaśka, którą robię kolację, do której mi jest potrzebne mleko.
Dobrze wiesz, że wypiłem mleko, bo mam zgagi w nocy.
Dobra, okej. Nie, to ja ci tylko powiem, że ja sobie przypomniałem taką drobnostkę, że miałeś mnie uczyć do matury, co obiecałeś, co gwarantuje ci mieszkanie tutaj. Pamiętasz?
Nie. Będę cię uczył do matury. Może.
Daniel?
Mogłem obiecać, ale to dawno było.
Hmm?
No dobra, no ale ty nawet nie wybrałeś przedmiotów. Nie złożyłeś deklaracji maturalnej, więc nie ma czego zdawać.
Ale po co? A co to? Nie, ja nic nie deklaruję, ja tylko powiedziałem, że ja chcę zdać. To w ogóle o co ci chodzi, no? No to ty mi wybierz jakieś przedmioty, proszę cię bardzo, nie?
No, polski i matematyka.
No i good. To robiście. No gusto.
Ale coś jeszcze musisz mieć.
No to wybierz coś jeszcze.
Dobra, to ja ci wybiorę, ja mam pomysł. Chodź.
Okej.
To jest, Tytku, niezbędnik niepoinformowanego maturzysty, czyli ciebie.
O nie, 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 nie.
Tak, proszę bardzo, mam biologię, fizykę, geografię i wiedzę o społeczeństwie. I może zaczniemy...
Nie zaczniemy od Wiesz co, nie, sam sobie zaczynaj.
Titku! Może zaczniemy od biologii.
Sam sobie zaczynaj.
DNA. Może... No to biologia nie. Mamy jeszcze inne. Fizyka. Fizyka.
No co? No nie, ej, ej. Położyłeś tą książkę na mojej półce, gdzie leżał mój Xbox, a ten położyłeś książkę do fizyki. Nie.
Nie no, rysowanie bohomazów! Bardzo dojrzałe.
Mi się to podoba.
Przy efekcie Dopplera!
Dobra,
Geografia.
Z geografii byłem najlepszy w trzeciej klasie, pamiętam.
To zaraz sprawdzimy, zaraz sprawdzimy.
Pani mi kiedyś powiedziała i powiedziała, że geografem będę kiedyś.
Stolica Maroka.
Sahara, oczywiście.
Stolica Maroka to Sahara.
Mhm.
Dobrze słyszałem?
Tak.
Geografia nie. I wiedza o społeczeństwie. To wszyscy zdają, to jest proste, Tytku, więc tak.
No to go.
Okej, mam. Ile trwa kadencja prezydenta?
5 lat.
Jaki jest ustrój polityczny w Szwecji?
Monarchia konstytucyjna.
A co to jest L4?
L4 nie istnieje, wiesz, Tymonie. Jest ZUS ZLA, taki inny druczek troszkę. Z czego się tak cieszysz?
Bo to jest to.
Co jest co?
Zdajesz maturę z WOS-u.
Okej, mogę iść?
Może być?
Hmm?
Zapisz sobie!
Tymon, bo chodzi o to, że ja chciałbym zdać w tym roku, ale nie wiem, jak to zrobić, żeby się zdać, a się nie uczyć tak dużo, bo znaczy w zeszłym roku, że pamiętam, że się...
<laughs> Nie da się zdać i nie uczyć.
Ale ja się uczyłem dość dużo w zeszłym roku, a jednak nie zdałem.
Na studiach tak robią, że się nie uczą i zdają, ale na maturę nie da rady.
Ale naprawdę pamiętam jak dziś, że siedziałem całymi dniami.
Uczyłeś się w tamtym roku? Cokolwiek. Go, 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 go! Nie uczyłeś się w tamtym roku!
Uczyłem się.
No to dobra, to zaczniemy od polskiego i matematyki na początek.
Ale miał być tylko WOS.
WOS później, bo później coś umiesz z WOS-u. Chodź z polskiej matematykę zrobimy na początek. Na początek.
Nie.
No więc tak, masz na początek polski. Proszę, polski. I teraz tak, dajemy sobie godzinę i po tej godzinie sprawdzamy, co się nauczyliśmy. Masz godzinę. Wykorzystaj to mądrze. Jak idzie? Pomóc w czymś?
Świetnie, że jestem w połowie.
Szybko. Nie mogłem się oprzeć. Na pewno wiesz, co to jest limeryk? Nie powiedzieć ci? Tytus! Tytku! Tu jesteś! Tytku! Tytku, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Tytku, bo ja mam... Ja już zrozumiałem. Zrozumiałem, ja nie mogę cię zaciągać do nauki.
Aha. No nie możesz mnie zaciągać.
Musimy znaleźć jakiś inny sposób.
Wiesz, jaki jestem zmęczony po tym maratonie naukowców?
To nie był maraton naukowców.
Był no maraton naukowców.
Co to za gra, Titko?
No właśnie odsypiam, bo mam za pół godziny rundkę w Quake'a z kumplami, także...
To jest Quake 4?
Jest.
Titko, zróbmy tak.
Mhm.
Ja przeciwko tobie w Quake'a 4.
<laughs>
I jak ja wygram, to ty się uczysz ze mną cały rok, a jak ty wygrasz, to sobie będziesz robił, co będziesz chciał.
W Quake'a.
W Quake'a 4.
Z którego cię rozniosę jak przedszkolaka, bo jesteś... Myszki nawet nie umiesz trzymać, widziałem.
To się okaże. To ja idę po lapka.
No, done.
Nie!
Koniec! Koniec. Titku. Pamiętasz, jaki był zakład?
Miałem... Jak wyszedłeś z tego remisu do przodu?
No tak, no tak, no tak.
Nie.
WOS! WOS!
Ja chcę zdać.
Chcesz wybrać przedmioty?
A muszę?
No musisz.
No to chcę.
No to chodź.
No to idź.
W ogóle...
Oj, skończył się jeden tekst. Zjadę ci. Zjadę ci. Tytus! Bo ja mam w sumie taką jeszcze jedną małą rzecz, bo...
Poczekaj do mnie, Tytus.
Quake'a 4, którego cię rozniosę jak dziecko.
A jak ty wygrasz? Pani mam okularów.
Ale było fajnie.
Ten, kto dotrwał do końca, posłucha o konkursie!
Który będzie odbywał się oczywiście na fanpage'u Tytusa i Tymona. Ponieważ musicie zadeklarować się, jakie przedmioty wybieracie na maturze, napiszcie które i napiszcie to w najbardziej kreatywny sposób, dlaczego właśnie te, bo 10 osób wygra książki z Akademii PWN.
akademiapwn.pl/shop. Tam wybierzecie sobie książki. 10 najciekawszych, najlepszych, najbardziej intrygujących odpowiedzi nagrodzimy takimi książkami, więc wejdźcie facebook.com/tytusitymon. Zapraszamy serdecznie. Akademia PWN.pl też zaprasza i my zapraszamy do następnego odcinka, gdzie rozwiązanie konkursu.